A nie masz tego filmu, co wcześniej był?
Nie, nie mam. Wiesz co, tam był tak naprawdę... No tak, może twoje pranie ominiemy. Raz. Balkon. Sąsiadów też nie będziemy filmować. Schowaj się. Idź może do Magda, jak nie chcesz być, wiesz?
Słucham?
Idź do Magda, jak nie chcesz być.
Nie.
Dobrze, dziękuję bardzo.
Nie ma za co, jak potrzebujesz, to ten. Ewentualnie możesz gdzieś sprać, może będzie lepiej, nie?
No, ale wiesz co, nie, no wyjdzie całkiem ta.
Fajnie.
Znaczy, no fajnie, wiesz co, fajnie na ile jest sensowne ten mój głupi telefon, nie?
Dobra, wracam, bo potrzebujesz jeszcze coś?
Dobrze, wracaj. Nie, już nic nie potrzebuję. Co oglądasz?
A taki pociąg dodaje czy coś tam o kobietach, którzy jeżdżą po Indiach.
Mhm. O, świetnie.
No tak, za mało Indii, cały czas oni są.
No to beznadziejnie.
Ale